Witam wszystkich z tej strony Bednar. Przyleciały do nas oczekiwane skalary, dzikie skalary Rio Nanay z Peru. Jak widzicie, są przepiękne. Jest to odmiana kropkowana. Też jak się przypatrzycie, to można zauważyć już pojedyncze kropki, ładną barwę, poświatę na grzbiecie, więc też jestem bardzo z nich zadowolony, że, że w końcu przyleciały. A tutaj w drugim zbiorniku geophagusy Sveni. Bardzo piękne już duże ryby. Te osobniki na razie pływają w zbiorniku tarliskowym, więc będziemy tutaj na pewno odchowywać młode. A tutaj w kolejnym zbiorniku piękne, dzikie korydorasy multiradiatusy. Ryby są już dorosłe, mają między osiem a dziewięć centymetrów. Także ryby już w sam raz dotarła. Jest wiele podobnych gatunków, ale multiradiatusa można odróżnić po wydłużonym pysku i po ilości promieni na płetwie grzbietowej. Tutaj te osobniki właśnie mają między siedemnaście a osiemnaście promieni. Są też odmiany, co mają między dziesięć a dwanaście, również piętnaście, również osiem. A my tutaj przy tych osobnikach mamy właśnie między siedemnaście a osiemnaście.
A tutaj w kolejnym zbiorniku mamy pięknego nożowca Hitala Blanci. Ryby w naturze osiągają do, do stu dwudziestu centymetrów, ale w akwarium przeważnie pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Także jeden taki osobnik zostanie u mnie, ale również są takie ryby na sprzedaż. Także to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zainteresowanych w sprawie ryb proszę o kontakt. Są również w hodowli na sprzedaż altumy Inirida, jak i Atabapo i wiele, wiele innych ryb. Również hodowlane Rio Nanay F jeden, również skalary, inne kirysy, także jest dość sporo ryb. Także to było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wbijajcie również na film konkursowy. Link jest w opisie pod filmem. Musimy temu zbierać trzy tysiące wyświetleń, dopiero wtedy będę losował jednego zwycięzcę. Jest wygrania akwarium. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i trzymajcie się do następnego odcinka.